Coraz częściej nie wyobrażamy sobie ruszania z domu samochodem bez kamerki samochodowej. No przecież jak już coś się stanie, to warto mieć ewentualny dowód na to, że to nie nasza wina, niż zostać na przysłowiowym lodzie, nie? W tym materiale poznacie 5 propozycji profesjonalnych kamer samochodowych, które profesjonalne są nie tylko z nazwy. Równie dobrze można polecić je na przykład profesjonalistom, to znaczy dajmy na to taksówkarzom lub kierowcom Ubera. Dlatego, że nie tylko mają dobrą jakość obrazu, ale również przydatne na co dzień funkcje. Jeżeli więc szukacie kamerek z wyższej półki, to w tym materiale je poznacie, a także dowiecie się, czego w ogóle w nich szukać. Także zapraszam do filmu. Na początek rzecz najważniejsza, to znaczy rozdzielczość. To jest coś, o czym myślimy najpierw, kiedy szukamy jakiejkolwiek kamery. I zazwyczaj to jest Full HD w niższej półce cenowej, ale idąc wyżej można znaleźć również modele, które oferują obraz w 1440p oraz w 4K. No i takie 4K, to znaczy 3840 na 2160 pikseli, bo nikt nie używa tak naprawdę formatów kinowych wśród wideorejestratorów, to jest już sporo detali. To jest sporo szczegółów, które się szczególnie przydają za dnia i nocą zresztą też, bo możemy więcej wyłuskać z tego obrazu. Warto podkreślić, że niekoniecznie najlepszym wyborem jest ustawianie najwyższej rozdzielczości, no bo sięgając nieco niżej, w wielu przypadkach, wiele kamerek w tym zestawieniu to ma, można uzyskać wyższy klatkaż. No i tutaj kwestia jest taka, że dzięki większej ilości klatek na sekundę możemy zobaczyć więcej informacji w danej sekundzie, co oznacza, że co prawda szczegółowość będzie nieco niższa, ale być może uzyskamy właśnie tę klatkę, w której widać tablicę rejestracyjną osoby, która nas przed chwilą uderzyła. Tutaj większość modeli ma Full HD i 60 fps, ale zdarzają się nawet opcje ze 120 klatkami na sekundę. Warto przy okazji pogadać również o sensorze, to znaczy matrycy, która zbiera te dane i przesyła je do procesora po to, aby z tego stworzyć film. Na ogół kamerki samochodowe są dosyć małe, dlatego mają mały sensor. Tak samo zresztą jak na przykład telefony. Są jednak modele, które sięgają nieco wyżej. Niektórzy producenci, na przykład MIO w tym zestawieniu, dorzucają do swoich kamerek większe matryce o większych pikselach. I dzięki temu te większe piksele są w stanie zebrać więcej informacji, a to przekłada się na mniejsze szumy i to ostatecznie oznacza po prostu lepszą jakość nocą. Oczywiście większy sensor oznacza też większą cenę, dlatego warto wziąć to pod uwagę, ale ta lepsza jakość nocą może przełożyć się właśnie na wspomnianą tablicę rejestracyjną osoby, która w nas uderzyła i zwiała. Ale nie tylko poprzez powiększanie sensora producenci radzą sobie z problemem jazdy po zmroku, a raczej rejestracji tej jazdy. Są różnego rodzaju tryby nocne, ale najczęściej mówimy o dwóch, o WDR i HDR. No i WDR to jest Wide Dynamic Range, czyli po prostu chodzi o to, że jest szeroki zakres tonalny i ta dynamika tonalna pozwala na wyciągnięcie większej ilości informacji z ciemniejszych miejsc i z jaśniejszych miejsc. I procesor poprzez różnego rodzaju algorytmy odpowiednio poprawia w czasie rzeczywistym Elementy obrazu po to, aby podbić jasność, kontrast i w odpowiednim miejscu uzyskać większą szczegółowość. Ale no dobra, ale jest też HDR i w przypadku takiego prawdziwego HDR sprawa ma się nieco inaczej, bo to jest nieco bardziej skomplikowane. Przy każdym uchwyconym obrazie sensor wykrywa nie tylko normalną, jakby to ująć, ekspozycję, ale również znacznie ciemniejszą i znacznie jaśniejszą, po to, aby algorytmy były w stanie z tych kilku różnych klatek obrazu, tego samego, ale w różnej ekspozycji, wyciągnąć więcej danych w odpowiednich miejscach. Tak w sumie też trochę działa ludzkie oko, że w tym samym momencie widzimy jednocześnie ciemniej i jaśniej i to się sprowadza na przykład do tego, że w odpowiednim miejscu jaśniejszym widzimy nieco ciemniej po to, żeby widzieć więcej szczegółów, a w ciemniejszym nieco jaśniej po to, aby wyłuskać coś z tej czerni. W ogromnym skrócie ciemne partie obrazu mają więcej szczegółów, bo nie wydają się czarne, a jasne partie obrazu też mają więcej szczegółów, bo nie wydają się prześwietlone. I to jest super opcja, która pozwala już faktycznie w warunkach nocnych wyciągnąć kosztem różnych dziwnych artefaktów graficznych, bo pamiętajmy o tym, że na bieżąco przetwarzamy kilka różnych klatek tego samego obrazu, wyciągnąć obraz nawet tablicy rejestracyjnej samochodu jadącego z naprzeciwka. Innym fajnym dodatkiem jest kwestia dodatkowych kamerek. Producenci zazwyczaj pozwalają do kupowania osobno tych kamerek lub po prostu w jakimś zestawie. Zazwyczaj te kamerki nie są drogie, ale o czym ja w ogóle mówię? Mówię o kamerach dodatkowych, tylnych, bocznych lub tych w kabinie. No bo wiecie, jak mamy jeden wideorejestrator, to on, nawet jeżeli dajmy na to ma 160, 170 czy zazwyczaj 150, 140 stopni kąta widzenia, no to i tak widzi tylko to, co jest przed nami. A zazwyczaj też się tak zdarza, że jak już mamy jakiś wypadek samochodowy, to dlatego, że ktoś nam wjechał w tyłek albo cofając uderzyliśmy o słup. No to fajnie jest mieć wtedy dowód w postaci nagrania. No może nie wtedy, kiedy popełniliśmy oczywiście wykroczenie, ale na pewno fajniej jest mieć tę dodatkową przestrzeń dookoła nas. W niektórych przypadkach da się znaleźć również modele kabinowe i to jest super opcja, szczególnie dla na przykład taksówkarzy, którzy przecież często jeżdżą również nocą z nie do końca trzeźwymi osobami i te osoby mogą faktycznie stwarzać zagrożenie. Wtedy bardzo istotna i przydatna jest kamerka kabinowa, która uchwyci wszelkie zdarzenia. No dobra, ale wideorejestratory już z takich wyższych półek cenowych mają zazwyczaj jakąś łączność. I kiedy o tym mówię, to mówię na przykład o łączności satelitarnej, to znaczy o lokalizacji zazwyczaj GPS, w której satelita jest w stanie określić naszą pozycję na globie, a także kamerka jest w stanie określić dzięki temu, jak szybko się poruszamy. I to jest przydatne na przykład do systemów wspomagania kierowcy, które wykorzystują też te dane na temat prędkości naszego poruszania, ale również wtedy, kiedy chcemy sobie na przykład odtworzyć trasę albo znaleźć dokładne miejsce, w którym nastąpił wypadek. Jeżeli o inną łączność bezprzewodową chodzi, no to tutaj zazwyczaj Wi-Fi lub Bluetooth i to służy po prostu do tego, aby łączyć się z aplikacją w telefonie, a aplikacja w telefonie daje wiele różnych dodatkowych możliwości. Od Na żywo obrazu z kamerki, często przedniej lub także czasami też tylnej, do na przykład zmieniania ustawień, zapisywania, backupowania danych, to znaczy tworzenia kopii zapasowej filmu, na przykład podczas wypadku, a niektórzy producenci również pokusili się o zwiększenie tego wsparcia aplikacji dla kamerki i przy pomocy aplikacji można na przykład tuż po wypadku wysłać film do ubezpieczyciela albo obsługiwać kamerkę przy pomocy komend głosowych z asystentami głosowymi. Jeżeli chodzi o wideorejestratory, to tutaj zazwyczaj kamerka oczywiście monitorując otoczenie, powiadamia o takich rzeczach jak na przykład opuszczanie pasa ruchu, czy to, że zanadto zbliżamy się do jadącego przed nami samochodu.
Zmiana pasa ruchu.
Jest w stanie również oczywiście poinformować o tym, że przekraczamy dozwoloną prędkość i to jest przydatne na przykład przy wykorzystywaniu również ostrzeżeń przed fotoradarami. To jest coraz popularniejsza funkcja, w której po prostu producent udostępnia bazę danych fotoradarów na naszej mapie Polski. I kiedy zbliżamy się do takiego fotoradaru, to działa we współpracy oczywiście z GPS-em, który nas lokalizuje, to dostajemy informację o tym, że za niedługo jest fotoradar i często też o tym, jaki jest w tym miejscu limit prędkości, po to, abyśmy mogli się dostosować, no i nie zarobić mandatu. To jest przydatna opcja, oczywiście spotykana również po prostu w różnego rodzaju mapach drogowych, ale fajnie to mieć wprost w wideorejestratorze. A, no i klasyką jest oczywiście tryb parkingowy. W razie gdy coś się zdarzy na parkingu, gdy oczywiście, dajmy na to, nie jesteśmy w samochodzie, no bo poszliśmy na chwilę na zakupy, a ktoś nas stuknie, no to zazwyczaj kamera jest w stanie to wykryć i zaczyna nagrywać. Często jest w stanie również nagrywać poklatkowo, to znaczy non-stop rejestruje obraz i zapisuje, dajmy na to, kilka minut wstecz. Warto podkreślić, że to nie dotyczy tylko stłuczki, może również dotyczyć chociażby jakiegoś ruchu przed maską samochodu, a wielu producentów wymaga do tego zazwyczaj jakiegoś modułu zasilania. Oczywiście nie wszyscy. Jak jest akumulator wbudowany, to wtedy i tak może pracować taka kamerka samochodowa w zasadzie bez podłączenia w trybie parkingowym. Pora wreszcie przejść do propozycji produktowych. To jest tylko 5 z 10. Więcej znajdziecie poniżej. Tam jest link prowadzący do strony videotesty.pl, na której znajduje się ranking kamerek profesjonalnych. Tymczasem zapraszam do pierwszej propozycji. Na początek MIO MIVUE 886. To jest kamerka z wyższej półki. Swoje kosztuje, ale nie bez powodu. Wspominałem o dużym sensorze, nie? No to tutaj jest o 70% większy od standardowych modeli tego producenta, co oznacza, że całkiem nieźle radzi sobie taka kamerka z wyłuskiwaniem szczegółów nocą. No ale pomijając te niższe szumy, warto też podkreślić to, że ta kamera jest w stanie rejestrować obraz w HDR-ze, czyli po prostu tworzy różne klatki w różnej ekspozycji i je łączy w jedno. To wygląda śmiesznie z tego, co widziałem na nagraniach, ale faktycznie działa. Da się nocą zobaczyć zazwyczaj tablicę rejestracyjną samochodu szybko jadącego z naprzeciwka. Tymczasem, skoro już o rozdzielczości mowa, no to w cenie powyżej 1000 zł już mamy oczywiście prawdziwe 4K, tylko że w 30 klatkach na sekundę. Jeżeli chcecie więcej klatek, no to możecie to 1440p włączyć w 60, Albo, i tutaj uwaga, zapnijcie pasy, bo to jest ciekawe, w Full HD jest 120 klatek na sekundę. To oznacza, że każdej sekundy kamera samochodowa tworzy 120 obrazów, a ruch jest krystalicznie czysty, co sprowadza się z kolei do tego, że za dnia na pewno uda się trafić tę jedną klatkę, na której trzeba było zobaczyć szczegół, czy to kamyk, czy to właśnie tablicę rejestracyjną. Do tego jest tu oczywiście wsparcie dla Wi-Fi, GPS-a, kilka różnych innych przydatnych funkcji, takich jak trzy tryby różne parkingowe, albo chociażby funkcja, jak wspominałem, ostrzegania przed fotoradarami lub nawet znajdowania zaparkowanego samochodu. Ogólnie to jest drogi sprzęt, ale dla wymagających. Druga propozycja to model NEXTBASE 522GW. I od razu zdradzę, niedługo pojawi się na naszym kanale test tej kamery, także czekajcie z niecierpliwością. Tymczasem już teraz wrzucam ją na drugie miejsce. No cóż, nie bez powodu. Model jest nieco tańszy od poprzedniego. Model ma dotykowy ekran, nagrywa w 1440p w 30 klatkach na sekundę albo w Full HD w 60. Są tutaj systemy poprawiania jakości obrazu nocą, jest nawet filtr polaryzacyjny i to jest ciekawa rzecz, no bo jak sama nazwa wskazuje, filtr polaryzacyjny polaryzuje światło i dzięki temu zmniejsza odbicia na karoserii lub na szybie. Możecie sobie zobaczyć w necie, jak w ogóle wygląda taka polaryzacja i co ona daje, ale ogólnie pozwala zajrzeć do kabiny samochodu nawet w słoneczny dzień. No i ogranicza dzięki temu też prześwietlenia, no bo nie ma tych jasnych punktów, które oślepiają kamerę. Jednak szczególnie fajne są dodatkowe funkcje. No i tutaj od razu zacznę od tego, że zazwyczaj mamy po prostu GPS, a tutaj korelowane są dane z dwóch różnych systemów satelitarnych, GPS i GLONASS. Dzięki temu producent chwali się znacznie wyższą precyzją lokalizowania samochodu. Można tu sterować kamerą przy pomocy Amazon Alexy, można również wykorzystywać różne nietypowe funkcje. Jest funkcja SOS, Emergency SOS, i ona tak naprawdę, jeżeli łączysz telefon z kamerą poprzez Bluetooth, w razie wypadku automatycznie powiadomi ratowników. Oczywiście jest system sprawdzania, czy to na pewno jest wypadek. Telefon nie może się ruszać, kamera do Ciebie zadzwoni i jak Ty nie odbierzesz, no to wtedy dopiero powiadomi ratowników. A można również do tego systemu wprowadzić różne dane dosyć istotne w takiej nagłej sytuacji, jak na przykład swoją grupę krwi, historię chorób i tym podobne. A, no i warto podkreślić, że producent dorzuca możliwość zakupu nie tylko dwóch rodzajów kamer tylnych, ale również kamery kabinowej, co jest super opcją dla taksówkarza lub kierowcy Ubera, zwłaszcza tych, którzy jeżdżą nocą. Trzecia propozycja była już u nas testowana. Jeżeli śledzicie nas na YouTubie albo na videotesty.pl, no to z pewnością znacie już model 70MAI A500S Pro Plus Plus. To jest w zasadzie zestaw. Tak, proponuję zestaw w przeciwieństwie do poprzednich pojedynczych kamerek, dlatego że jest świetnie wyceniony, naprawdę. W tym przedziale cenowym taki zestaw jest fajną opcją, bo dostajemy zarówno wideorejestrator na front, jak i wideorejestrator na tył. Tak, jest dodatkowa kamerka tylna, która jest szczególnie przydatna wtedy, no w sumie zawsze tak naprawdę. Powiedzmy sobie szczerze, że wiele wypadków wynika też właśnie z braku widoczności A z tyłu mamy widoczności najmniej niestety, nawet pomimo dodatkowych lusterek. Przy parkowaniu, przy cofaniu zawsze coś może się stać i fajnie jest wtedy nagrywać to, co dzieje się za nami. Model ma rozdzielczość 2,7K. Nie ma niestety trybu z wyższą ilością klatek typu Full HD 60, no ale też siłą rzeczy podczas naszych testów w ciągu dnia dało się spokojnie zawsze znaleźć tę jedną klatkę, na której znajdowała się tablica rejestracyjna. W ciągu nocy też było nieźle, chociaż oczywiście w większości przypadków przy kamerkach, które są pozbawione HDR-u, nocą jest pewien problem z tablicami rejestracyjnymi pojazdów jadących z naprzeciwka. Ale warto podkreślić, że kamerka tylna, siłą rzeczy bardziej budżetowa, w nocy aż takich problemów nie miała. Dało się w jej ujęciach znaleźć nawet numery tablic samochodu jadącego za nami. Co jeszcze warto powiedzieć o 70MAI A500S? Na pewno to, że warto by było, abyście najpierw zerknęli do naszego testu, ale model dostał nie tylko za jakość obrazu u nas wysoką notę, również za bardzo wygodną aplikację, tak jest tutaj Wi-Fi, jest GPS, czyli jest też lokalizacja i w aplikacji można sobie podejrzeć naszą trasę. Jest również system ADAS, to znaczy takie rzeczy jak na przykład informowanie o opuszczaniu pasa ruchu, o tym, że zbliżamy się niebezpiecznie do pojazdu jadącego przed nami. I to się w pewien sposób wiąże też z tym, że są tutaj komunikaty głosowe. Tak, kamerkę wyposażono w głośnik i informuje nas o najważniejszych rzeczach po polsku na bieżąco. To jest fajna sprawa i wygodna. Ten zestaw w tej cenie jest naprawdę konkurencyjny. Co prawda nie jest aż tak profesjonalną opcją jak poprzednie dwie propozycje, ale jeżeli nie chcesz wydawać ponad 800 zł, 1000 zł na kamerkę samochodową, a możesz w cenie około 500 dostać dwie, to myślę, że to jest dobra opcja. Na czwartym miejscu kolejny model MIO o rozdzielczości 1440p lub Full HD w 60 klatkach na sekundę, więc jest więcej tych klatek, z których można coś wyciągnąć. Warto podkreślić, że to MIO akurat nie ma HDR-u i z tego, co widziałem według testów, za dnia jest świetnie, jest dobra jakość obrazu, nocą się trochę gubi, przynajmniej pod względem takich detali jak tablica rejestracyjna. Co istotne, są tutaj również funkcje, które miała droższa wersja tej kamery, to znaczy takie jak na przykład aplikacja działająca nie tylko po Wi-Fi, ale po Bluetooth. Jest ostrzeganie przed fotoradarami, co jest szczególnie przydatne, zwłaszcza na polskich drogach, na których fotoradarów jest na pęczki. Jest też na przykład funkcja znajdowania pojazdu na parkingu. A to przecież dość istotne, bo niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto parkując gdzieś przed dużym centrum handlowym nigdy nie miał problemu ze znalezieniem własnego autka. Są tu też inne przydatne funkcje, takie jak na przykład systemy informujące o opuszczeniu pasa ruchu czy nadchodzącej kolizji, jest też ewidencja przebiegu, a także oczywiście tryb parkingowy po zakupie dodatkowego modułu. Model zbiera fajne opinie, więc jeżeli macie troszeczkę głębsze kieszenie w stosunku do poprzedniej propozycji, to warto na niego zwrócić uwagę. Ostatnią, ale nie do końca ostatnią, bo przypominam o tym, że jest jeszcze pełny ranking, w którym znajduje się 10 produktów, jest propozycja XBLITZ. XBLITZ True 4K, czyli po prostu kamerka samochodowa z pełnym, prawdziwym 4K.
No, prawdziwym, to jest 3840 na 2160, czyli nie 4K kinowe, ale i tak przydatne ze znacznie wyższą ilością pikseli w stosunku na przykład do Full HD czy 1440p. Kosztuje niewiele i to jest raczej bazowy model. Jak wspominałem, to ma prawdziwe 4K, ale można też zmienić na Full HD i wtedy uzyskujemy 60 klatek na sekundę. Producent chwali się również większym sensorem, który ma mieć większe piksele, co prowadzi do mniejszych szumów, a także Wide Dynamic Range, który wyciąga ciemniejsze miejsca i jaśniejsze miejsca, żeby zapobiec prześwietleniom czy niedoświetleniom i uzyskać więcej szczegółów. To teoretycznie ma zaowocować lepszymi nagraniami nocnymi, ale z tego co widziałem w porównaniu na przykład do 70MAI, porównywalne są ujęcia nocne. Jest również GPS do lokalizowania na bieżąco samochodu i ustalania jego prędkości. Jest Wi-Fi z aplikacją, na której można sobie wyświetlić na żywo podgląd kamery. I jest tryb parkingowy. Ogólnie wielu fajnych funkcji pokroju ostrzegania przed radarami czy systemu SOS tutaj nie ma, ale w tej cenie dostajesz po prostu model bazowy, który nagrywa szczegółowo. I to chyba jest spoko, nie? Mam nadzieję, że udało Wam się znaleźć coś dla siebie. Dajcie znać poniżej. Jeżeli nie, to zerknijcie również do opisu. Tam znajduje się link prowadzący do rankingu, w którym znajduje się aż 10 różnych propozycji, także warto zerknąć. Tymczasem zachęcam do zajrzenia również na nasze social media, to znaczy na Facebooka, grupę Testerzy Wideotestów, na Instagrama oraz do kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie i szerokiej drogi.